Cześć, Karen! O, patrzcie, kto idzie. Hej, bliźniaczki, cześć, mysza. Nadal się przyjaźnimy, czy podążacie za resztą? Czemu się wczoraj nie przywitałyście? Nawet nas nie zauważyłyście. Dziewczyny, wczoraj postąpiłyście bardzo głupio. Wszyscy są teraz przeciwko wam. Myszo, ty najlepiej wiesz, dlaczego potrzebowałyśmy pamiętnika Gwen. Ale na tym nie poprzestaniemy. Żeby poznać prawdę, trzeba pokonać przeszkody. Dziewczyny, możemy się przyjaźnić, tylko tak, żeby nikt o tym nie wiedział. Bo się od nas odwrócą, tak jak od was. Hmm, dziewczyny, jesteście hipokrytkami? Trzymacie się z tym, kto jest silniejszy? Nie rozumiecie, że Gwen może się od was odwrócić w każdej chwili, tak jak od Vanessy? Dziewczyny, na waszym miejscu połączyłabym się z nami i nam pomogła. Im więcej nas będzie przeciwko Gwen, tym szybciej wygramy. Dobra, jestem za. Jestem gotowa być z wami. Bliźniaczki? Nie wiemy. Nie wiemy. Dobra, ja jestem za. Dora? Jak ty, to ja też. Jesteśmy bliźniaczkami. Jesteśmy z wami. Miło to słyszeć, dziewczyny. Plan A się nie powiódł, więc teraz plan B. Czekamy na was dzisiaj u nas w domu. Do zobaczenia. W co my się pakujemy? Już dawno chciałyśmy przeżyć jakąś przygodę. To wasza przygoda.
Nie obsłużyłbym pani, jakby nie była pani nauczycielką.
A niby dlaczego?
Bo pani córki to złodziejki.
Urus, uważaj, co mówisz. Moje dziewczyny nie są złodziejkami. Po prostu były ciekawe. Skończmy o tym mówić. Nie sądzę, żeby to było możliwe. Cała szkoła o tym mówi. Floryda złodziejka, Floryda złodziejka.
I o tym mówię. Ciągle złe plotki krążą o tej rodzinie Grace.
Jakie to plotki?
Jednak nic nie powiem, bo wolałbym nie dostać żadnej złej oceny.
Po prostu wszyscy chcą się trzymać z daleka od twoich córek. To lepiej siedźcie cicho.